Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem w zestawieniu top 5 zestawów stereofonicznych do 10 tysięcy, aczkolwiek będzie to około 10 tysięcy, bo tutaj też występują zestawy, które będą no, nieco tańsze, jak i nieco droższe, aczkolwiek no, nie przekraczające jakiejś dużej kwoty w okolicach 1000 zł maksymalnie. Jeżeli chodzi o to zestawienie, to tutaj przygotowaliśmy zarówno takie, które będą dedykowane do większych pomieszczeń, o różnej charakterystyce, zarówno zbudowane na wzmacniaczach lampowych, jak i tranzystorowych, czy też powiedzmy, że takich ala urządzeniach all-in-one. Tak więc zapraszamy. Pierwszy zestaw to propozycja dla osób poszukujących prawie kompletnego rozwiązania, które nie tylko będzie oferowało bardzo dobre brzmienie, ale i funkcjonalność niemalże w pełni. Mowa tutaj zarówno o dostępie do stacji radia internetowego, jak i możliwości korzystania z serwisów muzycznych typu Spotify, Tidal. Oprócz tego mamy do dyspozycji regulację barwy tonów oraz sekcję DAC i wejście fono. Rozwiązanie to może posłużyć nam także jako namiastka kina domowego, ponieważ na pokładzie znalazło się wyjście na subwoofer. Dali z kolei to kolumny z membraną z włókna drzewnego, mieszanką również z celulozą, co przekłada się na ich finalne brzmienie z mocniejszym dołem i spokojniejszym środkiem. Z kolei wysokie tony są bogate w detale, co powoduje, że w połączeniu z Denonem dostajemy brzmienie z mocniejszą podstawą basową, fajne do muzyki rockowej i pozwalające sprostać pomieszczeniom o kubaturze około 25 m2. Brzmienie kolejnego zestawienia idzie w zupełnie innym kierunku. Tutaj pomimo solidniejszej podstawy basowej mamy do czynienia z bardziej uwypuklonym środkiem pasma dzięki metalowym przetwornikom z Monitor Audio, a także wzmacniaczowi Cambridge Audio, który buduje scenę dźwiękową poprzez przesunięcie wokali, sekcji gitarowych oraz smyczkowych lekko przed linię kolumn, co daje efekt przybliżenia się do słuchacza tych elementów, dając wrażenie bardziej takich namacalnych. Bronze 500 to spore kolumny oparte o dwa przetworniki o średnicy 20 cm, co w tym przypadku przekłada się na większą predyspozycję na metrażach od około 25 m2 do nawet 30-32, bez wsparcia oczywiście subwoofera. Cambridge Audio to w odróżnieniu od Denona klasyczny wzmacniacz, nie posiadający w sobie dodatkowych funkcjonalności, oprócz oczywiście tutaj wbudowanego modułu Bluetooth. W każdym innym przypadku musimy do niego podłączyć źródło zewnętrzne, aby odtwarzać jakieś treści. Podobnie do Denona mamy na tylnym panelu pakiet wejść cyfrowych, włącznie z USB asynchronicznym dla osób korzystających z komputera jako odtwarzacza plików czy innych treści.
System skierowany do osób poszukujących charakterystyki jazzowej, czyli dość równy, spójny i z bardziej dostojnym prowadzeniem linii dźwiękowej. Do mniejszych składów, jak duety, tria czy kwartety, potrafi to zestawienie stworzyć namiastkę bardziej kameralnego odsłuchu i oddać bardzo dobrze klimat małych sal koncertowych. Nie oznacza to oczywiście, że nie może się spodobać w innych gatunkach, ale w mojej ocenie najwięcej może zaoferować właśnie w tym gatunku. Rega ELEX MK4 to tak samo jak w przypadku Cambridge klasyczny wzmacniacz, aczkolwiek oprócz analogowych wejść dysponuje także po jednym optycznym i koaksjalnym wejściu. Nie ma tutaj jednak wbudowanego modułu Bluetooth. Acoustic Energy z kolei to zgrabne i dość filigranowe kolumny, aczkolwiek nie brakuje im basu, nie ma się wrażenia jego deficytu. Niemniej jednak na pewno nie są to paczki o potężnej podstawie w sekcji niskotonowej. Z racji gabarytów łatwo je wkomponować w pomieszczenia o mniejszym metrażu i bardzo dobrze sobie w nich radzą. Do 20-22 m2 będą oferowały fajny balans tonalny. W większych, o ile mogą oczywiście się znaleźć, możemy odczuwać już delikatne braki w basie, chyba że akustyka naszego pomieszczenia jest po naszej stronie i uwypukla akurat te częstotliwości. Ten zestaw to typowe rozwiązanie dla osób lubujących się w naprawdę sporej ilości niskich tonów. Jeżeli szukamy opcji do muzyki klubowej, hip-hopu, to będzie to rozwiązanie dla takich właśnie użytkowników. JBL to kolumny zgoła inne niż Acoustic Energy. Mamy do czynienia ze sporej średnicy przetwornikami, dużym litrażem obudowy, a także charakterystyką znaną z konstrukcji JBL-a, czyli amerykańskim brzmieniem, które operuje energicznością, dynamiką i głębokim basem. Niemniej jednak warto jeszcze wspomnieć o wysokich tonach, ponieważ umieszczenie kopułki w czymś na kształt trochę takiej tuby powoduje, że rozpraszanie ich jest bardzo dobre i możemy się poczuć trochę jak na koncercie. Magnat to z kolei hybryda, a więc w przedwzmacniaczu pracują lampy, natomiast wydajność zapewniają nam tranzystory, dzięki czemu mamy moc pozwalającą nam na kontrolę przetworników, a co za tym idzie także basu. Wyposażenie jest dosyć bogate i mamy zarówno Bluetooth do dyspozycji, jak i sekcję DAC pozwalającą nam na podłączenie odbiornika telewizyjnego czy streamera, no i tym podobne. Oczywiście regulacja barwy dźwięku to coś, do czego przyzwyczaił nas Magnat i w tym miejscu wspomnę jeszcze tylko o jednym. Jako jedyny z tego zestawienia daje nam możliwość wpływu również na średnie tony. Wielkość pomieszczenia dla takiego rozwiązania nie jest przeszkodą. Spokojnie 35 do 40 m2 nie będzie stanowić tutaj żadnego problemu.
Nie zapominamy także o fanach lampowców. W tym przedziale cenowym również można pokusić się o takie zestawienie, którym jest Fezz Audio Silver Luna i Elac Carina BS 243.4. Mamy tutaj typowego przedstawiciela lampowców opartego o chyba najczęściej spotykane EL34, dające urok znany z takich właśnie konstrukcji. Fajna w tym urządzeniu jest możliwość dokupowania modułów dodatkowych pozwalających na rozszerzenie funkcjonalności podstawowej. Pośród tych opcji jest wejście HT, wyjście na subwoofer, moduł Bluetooth czy też pilot. Elac Carina to z kolei małe, podstawkowe kolumny o dużych możliwościach. Dzięki zastosowaniu jeta mamy szerokość i holografię, a przetwornik średnio niskotonowy daje naprawdę głęboki bas, co w pierwszym momencie obcowania z nimi może się wydawać w zasadzie niemożliwe. Z racji swoich gabarytów jest to zestaw dedykowany raczej do mniejszych pomieszczeń, a co do gatunków muzycznych, jakie mogą fajnie zabrzmieć na nim, to sądzę, że można tutaj wymienić szerokie spektrum, bo finalnie brzmienie o ile cieplejsze z racji wzmacniacza i tendencji kolumn do niskiego basu, to jednak nie brak mu środka i detalicznej góry. Dziękujemy Wam za wspólne spędzenie z nami tego czasu. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam nieco zestawów, które ewentualnie mogłyby się znaleźć w Waszym kręgu zainteresowań. Jeżeli oczywiście chcielibyście jakieś konkretne filmy czy materiały, które byłyby właśnie w Waszym zainteresowaniu, to zachęcamy Was do pozostawienia komentarza pod tym filmem. Jeżeli oczywiście poszukiwalibyście jakiegoś innego rozwiązania, mielibyście do nas jakieś pytania, to oczywiście albo możecie do nas bezpośrednio kierować je na maila, albo oczywiście tutaj pod komentarzami, w sekcji komentarzy pod tym filmem jak najbardziej również Wam odpowiemy. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!